Ok, uruchomię światełka i jedziemy z tematem. Witajcie moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam krótko opowiedzieć o tym, czym jest wyzwanie rowerowe. Jakie tutaj zasady będą obowiązywały, więc jeżeli masz ochotę nauczyć się jeździć na jednym kole, albo już potrafisz jeździć na jednym kole, ale chciałbyś wyśrubować swoje umiejętności i przejechać na przykład kilka kilometrów na jednym kole, to oglądaj ten film do końca. Cel tego wyzwania jest prosty. Chodzi o to, żeby jak największa ilość osób zaangażowała się w to wyzwanie, żeby miała motywację do tego, żeby regularnie wychodzić na rower, przez cały miesiąc ćwiczyć jazdę na jednym kole i nieważne, czy potraficie już, czy jeszcze nie potraficie, a chcecie się nauczyć. Ważne jest to, żeby się zorganizować, zebrać znajomych i wspólnie stworzyć taką społeczność, która będzie w całej Polsce przez cały miesiąc próbowała opanować tą technikę jak najlepiej. Sporo osób pytało mnie, a jak potrafię już wheelie, to co? To nic. Możesz nie podejmować wyzwania, ale możesz podjąć to wyzwanie i na przykład spróbować przejechać jak najdłuższy odcinek na jednym kole, więc myślę, że każdy, kto ma odrobinę fantazji, wymyśli swój cel, swój jakiś niezdobyty szczyt, no i w ten sposób przez cały miesiąc będzie ćwiczył jazdę na jednym kole, no i nauczy się dzięki temu czegoś nowego. Wyzwanie rowerowe powstało po to, żeby w waszych miejscowościach zaangażować waszych znajomych do wspólnej jazdy. Jeżeli będziecie regularnie wychodzili ze swoimi kolegami, przez cały miesiąc trenowali wheelie, to wierzcie mi, w grupie jest zupełnie inaczej, dużo fajniej się trenuje, motywacja jest dużo większa, koledzy potrafią wspierać, można z kolegami rywalizować, no i dzięki temu wszystkiemu przez cały miesiąc zobaczycie, że postępy będą tak duże, że sami się zdziwicie. Więc ja liczę na to, że zorganizujecie się w fajne grupy, że społeczność tego wyzwania urośnie, że będziecie aktywni w internecie, no i dzięki temu nauczycie się jak najwięcej. Niech każdy z Was na początku tego wyzwania nagra film, na którym podejmuje próbę jazdy na jednym kole, żebyście zobaczyli, na jakim jesteście etapie na początku. Jeżeli nie potraficie, no to nagrajcie po prostu, że nie potraficie, że szarpiecie tą kierownicę i nic z tego nie wychodzi. Kiedy już potraficie jeździć, to nagrajcie to, że już potraficie jeździć, a po trzydziestu dniach na końcu nagrajcie kolejny film. I zobaczycie, że osoby, które nie potrafiły, a nauczyły się podrywać jedno koło, nauczyły się przejechać pięć metrów, inne dziesięć metrów, ktoś przejedzie pięć kilometrów, no to zobaczycie, jaki jest postęp w technice. Będziecie mieli na obrazie widok tego, co przez trzydzieści dni udało Wam się zrobić. Jeżeli taki materiał powstanie, to wstawiajcie to na kanały swoje w internecie, podsyłajcie do mnie linki, a ja zrobię z tego jakąś formę migawki, żeby pokazać to, jak zaangażowaliście się w całe wyzwanie, jakie to efekty przyniosło. No i mam nadzieję, będzie z tego wielka, wielka radocha. Pod każdym filmem pytacie mnie, czy przyjadę do waszego miasta, więc Nagrodą w wyzwaniu rowerowym będzie to, że odwiedzę trzy miasta, w których najwięcej osób zaangażowało się w to działanie. Więc jeżeli będziecie na treningu i będzie Was spora ilość osób, to zróbcie sobie wspólne zdjęcie, dajcie na kartce napis wyzwanie rowerowe i nazwę Waszego miasta. Wstawcie to zdjęcie na Instagrama albo na Facebooka z tym hashtagiem wyzwanie rowerowe i na podstawie tych zdjęć zobaczymy, gdzie było najwięcej osób, na którym zdjęciu, w którym mieście i pierwsze trzy miejsca odwiedzę osobiście, poznamy się, pojeździmy na rowerze, spędzimy miło czas. Przy okazji nagramy oczywiście jakiś film na kanał, więc mam nadzieję, że to jest dla Was fajna, fajna atrakcja. Zbierajcie znajomych, no i bawcie się dobrze. Podsumowując, udział w wyzwaniu może brać każdy, nieważne czy potrafisz jeździć na jednym kole, czy dopiero będziesz się uczył. Pamiętajcie o tym, żeby nagrać na początku wyzwania film, na końcu wyzwania film, wstawcie go na swoje kanały na YouTubie. Z tych filmów powstanie finalny materiał obrazujący, ile osób się zaangażowało, jak Wam szła nauka. Dodatkowo korzystajcie z miejsc w internecie, czyli z grupy na Facebooku, korzystajcie z wydarzenia, korzystajcie z filmu, który jest poradnikiem. Nagrodą w całym wyzwaniu rowerowym jest to, że odwiedzę trzy miasta, w których będzie najwięcej osób zaangażowanych w to wyzwanie, a stwierdzimy to na podstawie zdjęcia, które wstawicie z kartką, na którym będzie hashtag wyzwanie rowerowe i wasze miasto. Więc myślę, że wszystko jest jasne. Bawcie się dobrze. Ja już nie mogę doczekać się, jaki efekt przyniesie ta akcja, jaki film powstanie na koniec trzydziestego dnia tego wyzwania. Więc ja życzę Wam powodzenia, dbajcie o siebie, pamiętajcie o tym, żeby jeździć w kaskach i do zobaczenia. Jeszcze na koniec takich ciekawostek, to zauważyłem, że na wydarzeniu pojawiło się kilka ciekawych osób. Jedna osoba to Kamil Kobędzowski, czyli człowiek, który potrafi na jednym kole zrobić wszystko. Nie wiem, jaki cel Kamil sobie postawi, ale mam nadzieję, że zaskoczy nas, nas wszystkich jakąś techniką i zobaczymy efekty tego po trzydziestu dniach. A drugą osobą, która podjęła wyzwanie nauczenia się jeździć na jednym kole, jest Yellowbox. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Ja wiem, że już próbujesz, Maciek, od bardzo długiego czasu nauczyć się tej techniki i nawet całkiem nieźle ci to wychodzi. No ale jest cały miesiąc przed nami, więc wbijajcie do Macieja, wbijajcie do Kamila na kanały, no i obserwujcie, co oni tam wyczyniają na jednym kole. Z mojej strony to wszystko. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.